Witam, witam, tutaj megahamstertytan. Witam was wszystkich w Anno dwa tysiące siedemdziesiąt. A o czym jest ta gra, zaraz wam opowiem. Ale na razie zacznijmy. I stworzymy sobie nową grę. E, mapa misji, gra ciągła, e, myślę zwykły, ale sobie zaraz zmienimy ustawienia gry.
Your authorization for the quest has been verified. Objectives loaded.
If to jest taka sztuczna inteligencja, która nam będzie podpowiadać co i jak. Dobrze. E, gra ciągła, zwykły. E, dobrze, ty masz średni, ty masz średni, ty też masz średni. A nie można was pododawać sobie? Hmm, nie można. Czy wy będziecie już? Czy to już są jako postaci, a to są tylko gracze? Czy nie gramy na multiplayer oczywiście, ale chodzi mi o e, sztuczną inteligencję. Dobrze. E, zwrot kosztów budowy weźmiemy całość, rozmiar wyspy średnia, żyzność średnia, ilość złóż surowców średnia, wpływy środowiskowe mieszane, średnia, średnia. Dobrze, odkryta mapa włączone, początkowy stan kredytów pięćdziesiąt tysięcy, włączone, pokój wyłączony, całkowita, nie mamy warunków zwycięstwa, jest to gra ciągła, chociaż możemy włączyć jako wszystkich graczy pokonanych. W ten sposób to zrobimy. Tak. I teraz wybieramy sobie jedną z dwóch frakcji. E, I już muszę kawałek opowiedzieć, o czym jest Anno dwa tysiące siedemdziesiąt. Anno dwa tysiące siedemdziesiąt to jest gra strategiczna, w której wybieramy jedną z dwóch właśnie frakcji, e, a raczej sposobu bycia. Eden Initiative Initiative i Global Trust. E, Eden jest bardzo ekologiczny i e, grając nim będziemy tworzyć, będziemy prosperować w bardzo sposób ekologiczny, ale nie będziemy mieć e, tylu zysków z surowców jak Global Trust. Global Trust z kolei jest e, bardzo, e, powiedzmy, ekonomiczny, ale nie ekologiczny i jest najbardziej wydajny. I myślę, że nie będziemy się bawić w Eden, tylko pójdziemy na całość i pójdziemy jako Global Trust.
Kalibracja obrotów planety. Bardzo mi się podoba te, e, bardzo mi się podobają te wszystkie podpisy, które tutaj się po-, zaczynają, jak się ładuje gra. W każdym razie, co się dzieje? E, w pewnym momencie na świecie, gdzieś pewnie dwa tysiące siedemdziesiąt, no to tak za około pięćdziesiąt lat, nasza planeta została zalana, ale ludzie na szczęście stworzyli sobie takie oto arki i zaczęli szukać suchego lądu.
Instructions received. Loading data to your display. Scanning unknown coast.
I my właśnie znaleźliśmy taki suchy ląd i naszym zadaniem jest go zasiedlić, zaludnić, stworzyć potęgę ekonomiczną i militarną i zdominować innych graczy, bo oczywiście ludzkość nigdy nie jest zjednoczona, zawsze jest podzielona, e, ktoś kogoś nie lubi i zawsze ktoś z kimś walczy. Poprzednie części nie działy się w przyszłości, e, działy się w latach na przykład anno tysiąc czterysta cztery, anno tysiąc sześćset dwa i tak dalej.
Island scan in progress. Loading information about fertilities and distribution of raw materials.
E, I to jest pierwsza część, która dzieje się w przyszłości. Druga część to jest anno dwa tysiące dwieście pięć. E, budujemy już sobie od razu magazyn. Dobrze. Okręt wojenny Pionier. Mamy magazyn główny. E, dobrze.
One of your tasks remains unfinished.
Dobrze. Teraz możemy budować sobie, e, skład, aby poszerzać sobie jakby terytorium. Na tej wyspie, na której mieszkamy, nie będzie innych graczy. Oni przejmują sobie własne wyspy. Jak widać, nasza wyspa jest naprawdę całkiem spora. I to będzie nam wystarczyć, myślę. Na sam początek oczywiście. E, gdzie by sobie tu zbudować drugą? To jest dosyć obiecujące. Tak, tak minimalnie postawimy, żebyśmy mieli zasięg do budowy. Zaraz zniszczymy te wszystkie lasy, bo my ich nie potrzebujemy. Jesteśmy Global Trust. Yy, I my nie jesteśmy ekologiczni wcale. Wow! Zresztą drewna, o ile wiem, nie będziemy na razie potrzebować. W poprzednich częściach budowaliśmy chaty drwala i tak dalej. A my tutaj, e, budujemy sobie, e, na początek rozdrabiarkę bazaltu. Myślę, u-, jedną dam tutaj, zaraz dam drugą hutę. Tak, e, tutaj. A zaraz dam jeszcze jedną rozdrabiarkę i jeszcze jedną hutę.
Energy supply inadequate.
Niedobór energii, ja wam zaraz dam niedobór energii. I co ja mam z wami zrobić, dzieci? Jak niby mi mówicie, że mam niedobór energii. Ja mam zawsze energię, ja jestem zawsze energetyczny chłopak.
Dobrze, doprowadziliśmy sobie tutaj dróżkę. E, co to nam to daje? E, rozdrabiarka bazaltu. Jak można się domyślić, rozdrabnia bazalt. Bazalt. E, I z granulatu e, tworzymy sobie moduły konstrukcyjne, z których e, możemy budować inne jakby domki, budowle, tego typu sprawy. Kiedyś potrzebowaliśmy na przykład drewna i narzędzi, tutaj potrzebujemy e, modułów konstrukcyjnych. Dobrze. E, aby y, w tej części budować sobie osiedla, domy, bla bla bla, potrzebujemy, jak to się nazywa? Śródmieście. Warszawa Śródmieście.
Building selection expanded.
Dobrze. Teraz możemy budować sobie koszary robotników. Tu jest domy. E, jakby to sobie rozmieścić? Myślę, zrobię to sobie o kole. O kole. Tak jest dokładnie. Jaką mają szerokość te domki? Chciałbym sprawdzić. W ten sposób. Jak ja to zmieszczę? W ten... Hmm. Nie podoba mi się to, co zrobiłem właśnie. Zrobimy to inaczej. Poprowadzimy drogę. E, jaki ma... Ojeja. Jaki ma zasięg? Dobrze. W ten sposób dotąd. Dobrze, no to spokojnie nam starczy, czyli możemy budować. Czyli możemy budować sobie spokojnie koszary. Tak jest, będziemy mieć dużo ludziów. Ludziów jak mrówków, jak to się mówi. Um, tak, żeby droga była wszędzie dostępna. Zbudujemy to w ten sposób. Dróżkę tu. Chociaż tego już nie musiałem, to prawda. O, dobrze. Ile nam starczy śródmieścia? Jeszcze w sumie mogę. Ale nie muszę, zrobię w ten sposób. Tak jest. E, czy my już zarabiamy? Nadal nie zarabiamy, nadal nie mamy. Chociaż wpływy z podatków są trochę jeszcze za niskie. Fabry robotnicy, co mają? Nie mamy zaspokojonego, zaspokojonej żywności. Czyli ty nie masz nic do roboty?
To cię na razie zniszczymy, bo ty nie masz nic do roboty w takim razie. E, może nam zacząć powoli brakować jedzenia, bo nie mamy do niego dostępu.
That fight a little while ago? Ho, ho, ho! You should have seen it.
Zbudujemy sobie e, hodowlę ryb. Tutaj zaraz na samym początku. Tak jest, niech łowią ryby. Rybotnicy. Co my tu mamy? Populacja homarów, a tu złoże węgla, żelaza, wapieni, a tutaj? Podobnie, dobrze. Węgiel będziemy wykorzystywać do tworzenia e, energii. Potrzebujemy, co my potrzebujemy? Lemierz. A to? Aha, dobrze. No to cóż to jest lemierz? Ale śliczny. Lemierz. Jaki ty jesteś ładny, już mi się podobasz. Gdzie by cię tu, tutaj walniemy? E, lemierz i elektrownię węglową.
I am programmed to provide you support.
Zaraz obok. Co ty chcesz, Eve? Zielone pola i destylarnia. Z- nie wiem, co ty chcesz, zaraz, zaraz się tym zajmiemy, spokojnie, Eve. A da się to jakoś obracać? A! Kiedyś można było obracać tymi budowlami i teraz też pewnie się da, tylko ja oczywiście nie umiem. Proszę.
Registering eco-balance degradation.
Zaburzenie równowagi ekologicznej. Wysoki poziom zanieczyszczeń. No i, i co my mamy niby z tym zrobić? Przepraszam bardzo. No ja z tym nic nie zrobię, no przykro mi. My jesteśmy wymagający ludzie. Dobrze. Eee, zbudujemy sobie jeszcze troszkę domków. Czego my nie mamy? Huty nie mamy. Na co ja sobie przyspieszenie ustawiłem? Zaraz niech no sobie pozwolę sprawdzić. Od razu sobie zapiszę. Um, Okej.
Game saved.
Dobrze. I niech no sprawdzę w ustawieniach funkcję klawiszy. Przybliżenie, oddalenie. <laughs> Gdzie jest przyspieszenie? Przyspieszenie page up.
Aha, na dziewiątce. Trochę niefortunnie, nie, nie, nie najlepsze miejsce na, na przyspieszanie. Ale okej.
I will continue to monitor the eco balance.
Ale co ja mam ci zrobić z tą Eco-Balance? Ja ci nic z tym... I dlaczego elektrownia węglowa? Brak niezbędnych substancji. No ale przepraszam bardzo. Aha, a ty chyba nie masz jak dostarczać, bo drogi nie ma, prawda? Tak. Zrąbałem. Proszę. Aha, i sobie wyjeżdża tutaj. Pan samochodzik. Okej. Zaraz to normalnie ogrodzę. Znaczy wydrożę. Ślicznie. Dobrze. Eee, I co ja mam zrobić z Eco-Balance? Eco, Eco-Balance. Towary. Mamy tu coś jak... E, może... Informacje ogólne? Co mi, co mi tutaj cały czas coś wskazuje? Co ty chcesz?
Communication systems online.
No dobrze. To dlaczego mi cały czas tak pinguje na tą statek matkę?
How may I help?
Jak to mi nic nie robi. Ja muszę zbudować coś, żeby moi fabry robotnicy mieli co pić. Czyli e, destylarnię. Zaraz ktoś nie będzie zadowolony, bo jest krytyczna równowaga. Zielone pole przeżywa okres krytycznego stanu ekologicznego, skutkuje to spadkiem plonów. W niewielkim stopniu obniża się również e, zadowolenie mieszkańców. Czy ja coś mogę w tym, e, z tym zrobić? Chyba nic. Chyba nic z tym nie mogę na razie zrobić. A energię potrzebuję. Energię potrzebuję, niestety. Eee, zbudujmy sobie tutaj destylarnię.
Warning. Decreased fertility due to pollution.
Świetnie. Teraz sobie zbudujemy pola. Oczywiście nadal nie wiem, czy można je ustawiać jakoś inaczej, jak to ja. Ale na razie rozłóżmy je w ten sposób. Ej, mogę to cię? Cudownie. Tylko to chyba jednak sobie zniszczymy.
Ach, ty dwa potrzebujesz pola, tak? Ale dobrze, będziesz miał więcej. Będziesz miał co, ro-, co do roboty. Tutaj zaraz stawię, albo w sumie mogę... Nie, jedna ci wystarczy. Mogłem drugą destylarnię ustawić tutaj.
I am registering progress.
Produkcja alkoholu. Oni by tylko żarli i pili. Ale dobrze. Jeśli tak chcą, proszę bardzo. Ekologia. Okej. Wytwarzanie energii. No nic z tym nie zrobimy. Co możemy tutaj dobrego zrobić? Jako Global Trust. Aby zapewnić tutaj...
Energy level stabilized. Successful optimization. Congratulations.
Super. Jesteśmy mega nieekologiczni. I nasze miasto nazywa się, znaczy państwo, wyspa nazywa się Zielone Pola. Nie będzie się nazywać Zielone Pola, tylko Ekonomik. K. Tak to zrobię. Ekonomik. Super. Tak to napisałem. Yeah. Jest dobrze. Ekonomik. Dlaczego oni jeszcze nie dostają napojów? Proszę mi powiedzieć. No, przecież mają udostępnione. Zaraz sprawdzimy. Jest! Robią się coraz bardziej zadowoleni. Czyli jest ok. W porządku.
That fight a little while ago? <laughs> Ho, ho, ho! You should have seen it. <laughs>
Dobrze. Tak sobie myślę, że możemy zbudować sobie jeszcze parę domków. Koszary robotników tutaj, tutaj oraz tutaj. I myślę, dam drugą partię tu. Z drugą linię. Tak, w ten sposób. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć. I czy to by była pierwsza taka partia? No zróbmy. I to by będzie pierwsza partia, takie nasze pierwsze osiedle.
The neighbors also think we have it good here.
May I remind May I remind you of your
Dobrze, to sobie przypominaj. Aktywność. Co ja mogę dla was jeszcze zrobić? Aha. Potrzeba was więcej, dobrze.
Nadal mam trochę mało tych klocków budowniczych. Więc niech oni się sprężają.
New buildings available for construction.
New buildings. Super. Dobrze. Czyli możemy sobie... Co to jest? Kasyno, tak? I co to za muzyczka? Jakby nie wiadomo, co się działo. Brzmi jak, nie wiem, piraci by przyszli. Mówiłem, że piraci tu są. Albo pewnie dlatego, że została minuta do końca odcinka. Dobrze. A da się odwrotnie? Ja bym chciał bardzo, żeby to było odwrotnie. Odwrotnie! Da się tak? Hmm. Zaraz będę miał wystarczającą ilość modułów. Tak, i tutaj walnęliśmy w ten sposób, jakbym chciał. Dobrze. Myślę, że to jest niezły początek. Mamy kasyno.
Registering change in demographics.
Fabry robotnicy są zachwyceni i zaczynają już nam ulepszać się do fabry pracowników, czyli wszystko idzie w jak najlepszym kierunku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, oczywiście łapka w górę i subskrybujcie, czekajcie na kolejne odcinki. Cześć!